Ten Jose kolekcjoner?
Nie.
Jakiego Rollsa sobie pierdolnął z salonu nówkę?
A co kurwa trooper robi?
Gdzie?
To ma ja jestem moja radiola.
O ja
A co wy robicie tutaj?
A jak myślisz? No.
Ej, ona spodnie zakłada, co to ma być? Kurwa mać!
Jedziemy, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się.
Nie no, pani Lueno! Siadaj, siadaj, psycholog.
Torres do auta.
Ja pierdolę, kurwa.
Ja pierdolę.
Co?
Ty idioto, dwa twoje najnowsze zdjęcia w galerii, kurwa, są z miejsca zbrodni. Jedne wykonałeś z przybliżonym zoomem, a drugie, kurwa, nie.
Julio!
Jesteś rozjebany?
Ale to nie ja.
Chcesz mi teraz powiedzieć, że ktoś ci da airdropa?
Nie. Czy nie można?
No z tobą się nie da normalnie.
No, z tobą się nie da
I muzykę puścić z powrotem! Smętny kurwa znowu! Ty kurwa debilu! Ja bym ci kurwa zajechał kurwa! Znaczka ty kurwa śmieciu! Kurwa!
Nie możesz normalnie kurwa usiedzieć przy tym komputerem, tylko musisz się podpruwać? Szmaciarz!
Powiedz mi kurwa, ty śmieciu pierdolony, to muzykę
Dobra, piękne w chuj. Mógłbyś zrobić Jokera, Adi?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Kurwa. Zaraz, zaraz, nie, właśnie za często, bo... Girę.
Czemu tam płaczesz, dziwko jebana?
Kto płacze?
No tu, patrz, tu, chodź. Tu pani płacze, proszę panią. Proszę nie płakać, proszę. Kurczę, jedyne. Co się stało, ty moja dziwko jebana?
Erwin, nie skacz. O kurwa.